Że pierwszy raz pojechali na dożynki, dostaliśmy pierwsze miejsce. Drugi raz, e, ostatni raz jak byłem na dożynkach, dostaliśmy miejsce, no co na, na butelkę? Na dożynkach wiejskich na wsi były dożynki, dostaliśmy pierwsze miejsce, w Annopolu były, dostaliśmy pierwsze, w Kraśnikuśmy dostali pierwsze, pojechaliśmy do Lublina. I tak zakończyła.
No to musiały panie ładnie śpiewać. Chyba.
No, za wianki, za śpiewanie. Za wiankiśmy dostawali.
Mhm. Wianki.
Za wianki.
Mhm.
Jeszcze wianek teraz bija w zeszłym roku jeszcze nieskończony, bo jak zachorował tak.
Wiła pani w tamtym roku wianek, tak?
No, robiłam do kościoła.
No. Mhm.
Do kościoła robiłam.
Yy, wspomniała pani, że później poszła do pracy, czyli w tym czasie, jak działała pani w tym kole gospodyń wiejskich, to tylko była praca na, na w gospodarstwie, tak?
No tak, tak, na gospodarstwie.
Ile mieliście tego gospodarstwa?
A cztery i pół hektara było czy coś.
No to już trochę. No. I, i, i co się uprawiało?
Było to. A i zboże, buraki, cebule, maliny były. Było co robić.
Mhm. Zwierzęta jakieś?
Były krowy, świnie.
Dużo?
Na świnie to nieraz były po dziesięć.
Mm. To już taka hodowla, można powiedzieć troszeczkę.
A takśmy panie robili, że jedno się uchowało, dwoje się uchowało, sprzedało się, kupiło się za jedno paszy, bo nie wystarczało z tego wszystkiego na wszystkie. I, i, i coś tam zostawało z tego.
Mhm, mhm, mhm. Kury pewnie też.
Kury, tak, kaczki.
Kury. No, krów ile było?
A dwieśmy mieli krowy zawsze.
Mhm. Konie.
Jeden był zawsze.
Mhm, mhm. Ciągnik był, czy...
No, późniejśmy kupili.
Mhm. Pani też jeździła? Nie.
Nie tam.
Mąż.
Tak.
Mhm, mhm. A, a po, pole wszystko to tutaj w Popowie, czy jeszcze gdzieś indziej?
Tak, tutaj, no tutaj wszystko pole.
Tutaj. Mhm, mhm. Yy, czy przy tym, podczas tych występów to były tylko jakieś piosenki, wiersze, czy też jakieś inscenizacje takie teatralne?
Różne były występy, wie pan. Różne wesele było starodawne.
Mhm.
Kiszenie kapusty było.
Jeszcze tam e, rozmaite na, na Trzech Króli te, te, co się piekło, te bułki, jak to się mówi kiedyś.
Mhm.
Były te, wszystko takie było.
Co tam w repertuarze jeszcze było?
No i te piosenki, i te, i te obrzędy to były.
Mhm. Czy to były piosenki tylko gdzieś zaczerpnięte skądś, czy same panie coś pisały?
Były trochę zaczerpnięte, co były jeszcze z młodych lat, co mama mi przekazała, bo moja mama to lubiła śpiewać.
Mhm. Mhm.
I późniejśmy same układali. Ja układałam piosenki i panie układały moje niektóre, pomagały.
Mhm.
I żeśmy organizowali, no to szło ładnie.
Czyli też pisała pani, te, tak.
Pisałam, tak.
I, i wiersze, tak, i, i, i piosenki.
Wiersze, na, na wiersze to zawsze jeździłam, jak były te, w Gościeradowie to były te, co te wiersze były.
Konkurs, jakiś konkurs po, poezji, tak?
Konkurs, konkurs był, no zawsze był.
Mhm.
Nawet miałam propozycję, byłam na przeglądzie, to miałam do Kazimierza.
Nie pojechała pani?
Było, panie, wie tak. Pojechałam tam do Lublina na ten przegląd i był taki młody zespół prężny. Skądś tam, nie wiem, skądś to. Było ich kilkoro tych i też ładnie śpiewały. I one wygrały, i ja wygrałam. I tak mnie prosiły, i ten instruktor mnie prosił tego, i, i, ta, i ta kierowniczka z tamtego zespołu, żeby ustąpić miejsca, żeby pojechały te młode, bo oni są młodzi, to będą się angażować, to ich pociągnie do tego. No i ja zrezygnowałam, mówię, będę bez Kazimierza żyć. I pojechały tamte.
Mhm.
Ale byłam wydelegowana.
No, Kazimierz to już duża impreza. I telewizja, i radio, i wszystko. Tak.
Jeździliśmy do Kazimierza na wycieczki, no tak.
Tak? A na wycieczki, na wycieczki. Mhm. A gdzie, gdzie najdalszy występ był tego y, koła waszego?
A w Tarnobrzegu
W Tarnobrzegu. Mhm. To były dożynki, czy jakiś konkurs?
był konkurs. Mieliśmy wesele starodawne.
Mhm. To było pod y, Ośrodkiem Kultury z Annopola?
Dwa, w Ośrodku Kultury w Tarnobrzegu.
Mhm. Mhm, mhm. A stroje panie miały, tak?
A mieliśmy, cośmy zarobili, tośmy kupowali. I samiśmy sobie zorganizowali to wszystko.
Mhm.
Aby nam kupił później Cendrowicz buty na, no, na nogi.
Buty tylko.
No.
<laughs> No to właśnie, trudne czasy, niby trzeba było samemu sobie, dzisiaj to idzie się, prawda, do organizacji jakiejś i pisze się wniosek i pieniążki dają.
Trudne były. Ale wie pan, to było tak, że ja byłam we Świeciachowie i tam przy, w Józefowie, w Domu Kultury, bo mnie zaprosiły. I taka pani z Warszawy przyjechała, która ona kieruje tymi zespołami, nie? No i się zainteresowała mną i pogadaliśmy, ale ona mówi tak, wie pani, że ja się postaram, że pani pieniądze dostanie na stroje. No i przyszło do mnie, że stroje, że, że, że będę mieć pieniądze. I to wszystko zostało tak. Gdzieś się to podziało.
Hmm.
Ale powiedziała ta pani, żeby kierownik podpisał, że jako pracujemy w Domu Kultury, żeby podpisał, jako jesteśmy tym kołem, nie? I to wszystko stanęło tak.
W Józefowie, tak?
W tym Annopolu nie podpisał Niemczycki.
Hmm. I w Józefowie też nie wyszło.
A najpierw to ja byłam na występ, tak, tylko zaprosili mnie, jak ta pani przyjechała.
Mhm, mhm.
To byłam gościem, byłam.
Mhm.
Byliśmy i w Józefowie też nas zapraszali, jeździliśmy.
Mhm. No w Annopolu niektóre zespoły dostawały stroje, ale to też nie pamiętam, jakie to były lata.
Nasze stroje, pieniądze były też, tylko gdzieś zostały zakręcone.
Mhm.
Bo ta pani później dzwoniła i pytała się, czy kupiliśmy, czy mamy stroje.
No to może poszły pieniądze z góry, a ktoś przeznaczył na coś innego, tak?
Ktoś to zakręcił. Coś innego poszło.
Mogło to, mogło tak być, mogło tak być.
Jeden pan tu z Domu Kultury chciał mi powiedzieć, ale mówi, nie powiem ci, co się stało z waszymi pieniędzmi.
Hmm. Ja, jakie te stroje pa, państwo mieli? Bo teraz y, niedawno ukazała się taka książka o stroju ludowym y, kraśnickim i takim janowskim. Bo kiedyś tutaj taki strój obowiązy-, znaczy obowiązywał, przypisywano, yy, chyba, nie wiem, czy nie strój krzczonowski, ale był taki strój wyodrębniony jakby nadwiślański. Pani, pani wie, albo czy potrafi pani opisać, jakie te stroje były? Jakie tam kolory były?
No myśmy mieli spódnice bordowe i to naszywane były te wstążeczki i gorsetyśmy mieli, ale gorsety miały wyszywane cekinami, takie jak kiedyś były.
Bordowe spódnice, tak?
A na głowach jakieś chustki?
Mieliśmy chustki.
W, w jakim kolorze?
A mieliśmy zielone i czerwone.
Mhm, mhm.
Takie i duże chustyśmy mieli, i małe chustkiśmy mieli.
To y, y, gdzieś panie czerpały wzór do tego y, stroju skądś?
A no jeździło się po zespołach, patrzało, nie, jak, jak tu ma.
Aha. Czyli tak bardziej takie zapożyczenie z, z podglądnięcia gdzieś tam, gdzieś tam.
Tak, tak, no, no to każdy strój ludowy to się wiadomo było, jak musi wyglądać.
Nie? Mhm, mhm. No bo wiadomo, no w każdym jakby zakątku Polski są troszkę inne te stroje, różnią się.
No, no, tak każdy ma inne.
Teraz właśnie etnolodzy, tacy kulturoznawcy próbują dotrzeć, jaki tutaj był oryginalnie, jaki.
A, bo nie, Świeciaków to dostał to, bo to był prężny zespół, dostał eleganckie ubrania.
Mhm.
A myśmy mieli takie swoje, cośmy poszyli same.
W, w Świeciechowie chyba to koło starsze było, prawda?
same. Starsze, no one czterdzieści lat były.
Mhm. A to wasze ile działało?
A chyba dziesięć lat.
Mhm. No ale też trochę to panie wniosły tutaj do, do, do naszej tej lokalnej kultury trochę.
No tak.
No.
I wie pan, później ja sama zostałam, to i no, jeździłam bez przerwy na każdej imprezy tutaj, bo mnie zapraszały.
Sama też, tak? Mhm.
Na każdej imprezy mnie zapraszały i byłam.
Do, do którego roku?
Dom Kultury.
Jakby pani sobie tak...
A ja już za dwa lata nie jeżdżę.
Ze dwa lata, czyli to tak nie, niedawno pani przestała.
Tak, tak, przestałam, no. No bo wie pan, to trzeba mieć pieniądze pojechać i jak się jechało na imprezę, to na, na seniora, czy na jakieś spotkanie, to coś się brało.
Aha. Mhm. Mhm. Tutaj pani należała w Annopolu do klubu seniora. Też tak.
Tak, na, nie należałam tak oficjalnie, ale tylko mnie zapraszały jako gościa.
Aha, nie należała pani tutaj do klubu seniora żadnego.
Nie, nie, nie.
Mhm.
Jako gościa mnie zapraszały zawsze.
Jako gościa. Mhm, mhm. No to yy, niech pani spróbuje powiedzieć yy, któryś z tych wierszyków.
O seniorach?
<laughs> Może być różne, które pani pamięta.
No powiem wam, kochani ludzie, tak sobie nieraz siedzę i myślę, i myślę, i w głowie mi się wcale nie mieści, jak ten czas strasznie szybko leci. Jestem się nie ujrzała, a już się zestarzała i seniorką zostałam. Ale wcale się tym nie przejmuję. Wypiję se, zaśpiewam se, ja zagraję, potańcuję. A w zdrowie Boga proszę i to wszystko jakoś tam znoszę. A mój sąsiad jest seniorem samotnym, przychodzi nieraz do mnie i tak się żali, tak bidoli.
Z niego chłopa nie ma, że nie może chodzić, ręce go i nic nie może robić, bo go strasznie wszystko boli. I mówi tak, wiesz co, sąsiadko, nie mogę sobie wydarować jednego. A wie co takiego? A wiesz co, nie mogę sobie wydarować, nie wiem, czy jeszcze będę mógł tańcować. Jakbyś tak dobro była, to może byś mi coś poradziła. A ja mówię, a co ci poradzę? Do doktora idź poradę. A on mówi, a co mi doktor pomoże? Co mi doktor poradzi? Młode lata we mnie wsadzi? No to jak widzę, nic nie poradzi, to nie trzeba bidolić. Jak możesz, tak trzeba się ruszać i chodzić i ze wszystkim się pogodzić. A on mówi, oj, jak się to mam pogodzić, kiedy jak ja na siebie spojrzę, to moje oczy jeszcze by dużo chciały. Ale co z tego, jak ja taki zgnija cały? Nie mam już podstawy, nie mam swojej urody, ale wiesz co, sąsiadko, jakbym się tak do siebie przytulił, za ten biust się potrzymał, za kolanko, to bym se przypomniał, jak se byłem młody. A ja go no to nie ma nic, nie widzę nic w tym złego, przytul się. Ale ci godą, żebyś mnie nawet za łoba kolana trzymał, to młode lata się nie wrócą i nie wyjdzie ci nic z tego. A on go tak, ej, nie ma tam co gwarantować, jak chcesz, to może was spróbować. A ja go spróbować? A on mówi, tak, weź się w parę i ja zobaczę, czy będę mógł tańcować. A on go to, <clears throat> no, czy będę mógł tańcować. A mówię, sąsiedzie, co ci to chodzi po głowie? Ty się nie martw po taniec, tego się martw po swoje zdrowie. A ty aby o tańcu jesteś zamyślany. Jak ty możesz tańcować, jak ty chodzisz jak spętany? Do tańca to trzeba mieć trochę ruchu i słuchu. A mało się wytańcował, jak młody był? Gdzie jakie granie było, to wszędzie lotałeś. Wszystkich babów w okolicach wytańcowałeś. A do roboty w domu to się nie brałeś, tylko kobietę swoją gnąłeś. Oj, dobro ta twoja kobiecina, dobro była. Wszystko w domu za siebie zrobiła, jeszcze na granie za tobą chodziła, bo ci koszulę na zmianę nosiła. Bo ty jak się przez wieczór wytańcowałeś, to siedem razy koszulę mokrą na suchu zmieniałeś. No i co się z tego wyszło? Nogi wyręzułeś, chodzić nie możesz i kalichów zostałeś, a kobietę do ziemi zagnąłeś ty tańcy. A mówię, bo jak chłopisko posłuchało, to się wzięło, rozpłakało. A ja go no i czego płaczesz? Teraz święty Boże, nawet płat ci nie pomoże, kobieta się nie wróci. A Wiesz, co nie chodzi o kobietę. I no, żem se przypomniał, jak kiedyś to tak muzykanty ładnie, polecki, walcyki grały, dziewuchy się w tańcu przytulały. Oj, fajnie, fajnie to było. Teraz tego nie ma, wszystko się zmieniło. Aj, prawdę godo, co się zmieniło. Teraz to muzykanty żadnych polecków, żadnych walcyków nie grają. A tańcować to tak tańcują, jak grają, tak skokają. A dziewuchy w tańcu to się nie przytulają. A ty jak chcesz jeszcze tańcować, to idź do doktora, niech ci trochę nogi podkuruje, będziesz przychodził do mnie i będziemy trenować. Jak tak z miesiąc potrenujemy, to może coś się nauczymy i jeszcze skakać z tymi młodymi pójdziemy. Oj, sąsiadko, co ci gadać. Ten taniec to jest nie na moje zdrowie. Przecież wiesz, że ja mam chorą nogę jedną. Jakbym wskoczył, to bym się przewrócił na podłogę i bym potłukł sobie głowę. Oj, co się tam przejmuje z głową. Star, młody, młode lataśmy przeżyli, starszych latśmy doczekali. Trzeba się jakoś nie dawać, niech się wali, aby dalej. Świat do przodu, a my za nim, byśmy w tyle nie zostali.